Witajcie, mróweczki! Mam dla Was pewne zagadki tematyczne. Mam nadzieję, że uda się Wam je rozwiązać. Zacznijmy. Gdy chcesz stworzyć obrazek nowy, taki piękny, kolorowy, będzie Ci potrzebna ona, najlepsza będzie biała, ale może być i czerwona. Na niej namalujesz lub narysujesz, co tylko chcesz, a potem możesz wyciąć każdą narysowaną rzecz.
Odpowiedź to kartka papieru.
Czyta ją mama, czyta i tata. Często w obrazki jest bogata. Dużo liter na każdej stronie, są historie o królu na tronie. Są też wiersze rymowane, najlepiej, gdy przez babcię czytane.
Odpowiedź to książka.
Zanim zaczniesz czytać książkę, najpierw gdy ją bierzesz w rączkę, patrzysz, co jest z tyłu, co jest z przodu. Czy jest tam rysunek samochodu? Jest i taka, co przedstawia niedźwiadka. To właśnie jest.
Odpowiedź to okładka.
Mam nadzieję, że zagadki nie były zbyt trudne. Do zobaczenia wkrótce!